Shalom Aleichem, przyjaciele, bracia i siostry. Ostatnio mieliśmy święto Szewuos, w które to święto studiowaliśmy Torę i słyszałem Dwar Tora, bardzo ciekawe Dwar Tora, kilka słów Tory na temat Szewuos od mojego kuzyna, rabina Jusiego Zakutyńskiego. Bardzo polecam. Niestety tylko w języku angielskim. Mm, można go znaleźć na YouTubie. Yusi przez Y Zakutyński. Mm, nasze praprababcie były siostrami e, z Krzepic koło Częstochowy. Rabin Zakutyński mówi tak. W święto Szewuos, kiedy Hashem, Bóg nasz, powiedział: ja jestem Bogiem Twoim. Pierwsze dwa przykazania z dziesięciu przykazań, które wypowiedział Hashem, kiedy głos Hashem szedł, Tora mówi nam, że nie było echa. Kiedy Hashem mówił, nie było echa. Co to nas uczy? Wszystko, co jest napisane w Torze, ma za zadanie nauczyć nas czegoś. Więc czego uczy nas to zdanie, że nie było echa, kiedy Hashem mówił? Otóż rabin Zakutyński mówi, zapomniałem, hmm, kogo on cytuje, albo Baal HaTanya, albo Leszem, już nie pamiętam niestety, ale to, że nie było echa. Bo czym jest echo? Echo to jest kiedy nasz głos idzie i dociera do ściany. Ściana jest mocniejsza, więc głos wraca, odbija się od tej ściany i wtedy jest echo. Ale w momencie, kiedy Hashem mówił, kiedy Bóg wypowiadał słowa, Wszystko, jak wiemy, było stworzone Słowem Bożym. Hashem wypowiedział i tak się stało. Więc kiedy słowo Hashem szło, to było słowo, które docierało do słowa Hashem. Tak naprawdę słowa Hashem, wszystko jest słowem Hashem, więc nie było echa. Bo wszystko tak naprawdę jest słowem Hashem, stworzone ze słowa Hashem, Słowa Bożego. Wiemy, że jest coś takiego jak Perek Shira. Perek Shira, czyli że wszystko, co żyje, wszelkie ptactwo, gady, ssaki, wszystkie zwierzęta śpiewają Hashem. I kiedy zajrzymy do Perek Shira, to zobaczymy, że każde stworzenie, każde, każde zwierzątko śpiewa jakiś pasuk, jakieś zdanie. Więc pytanie, jak to jest możliwe? Czy tak naprawdę takie zwierzątko śpiewa taki pasuk, takie zdanie po hebrajsku? Więc jedna odpowiedź jest taka, że każde stworzenie ma swojego anioła i ten anioł śpiewa dla Hashem. Ale rabin Zakrytyjski mówi nie. Też zapomniałem, kogo on cytuje, niestety, ale mówi, że tak nie jest. Chcesz wiedzieć, czym jest ptak? Ptak jest tym właśnie zdaniem, które jest napisane w Perek Shira. Chcesz wiedzieć, czym jest mrówka? Mrówka to jest właśnie to zdanie w Perek Shira. Wszystko jest stworzone z liter Alef Beis, alfabetu hebrajskiego. Więc D N A każdego stworzenia, te litery Alef Beis, ten pasuk, kilka zdań po hebrajsku, to jest właśnie to stworzenie. W momencie, kiedy dostaliśmy Torę, wszystko właśnie było tak widoczne, tak przejrzyście, ale po uzyskaniu Tory wszystko wróciło do stanu takim, jak, jakim był przed Matan Tora, nadaniem Tory, i takim właśnie widzimy świat teraz. Naszym zadaniem jest koncentracja i patrzenie właśnie na świat takim, jakim był w momencie, kiedy dostaliśmy Torę. Naszym zadaniem jest właśnie widzieć świat w taki sposób.
Poprzez Torę, poprzez naukę Tory, śpiewając Bogu i przybliżając się do Niego poprzez Tory. Jeszcze jedną lekcję chciałbym się z wami podzielić, którą słyszałem też od mojego kuzyna rabina Zakutińskiego, który mówi, że kiedy chcemy się uczyć, chcemy się modlić i nagle jakaś muszka wpada do naszego pokoju i brzęczy i bzyczy i nie daje nam się skoncentrować. Musimy wiedzieć, że to nie jest mm, po to, żeby nas, żeby nam przeszkodzić w nauce czy w modlitwie. Każda przeszkoda, która wygląda jak przeszkoda, przeszkadza nam, jest tak naprawdę z jakiegoś powodu. To jakim powodem jest ta muszka? Jest ona po to, ponieważ ta muszka też chce doświadczyć świętości, duchowości z naszej modlitwy, z naszej nauki Tory. Jak wiemy, Baal Shem Tov czy Arizal, kiedy dawał wykład, zwierzęta gromadziły się i słuchały tego wykładu. Lis, zając słuchał tego wykładu, a kiedy rabin kończył ten wykład, zwierzę padało, nieżywe, bo jego tafkid, jego misja na tym świecie się zakończyła. Po to to zwierzątko istniało, żyło, aby poprzez ten wykład Tory coś naprawiło. Bo jesteśmy na tym świecie, żeby mysaken coś, jakiś grzech, który popełniliśmy w poprzednim życiu na tym świecie. Powracamy, jak wiemy, jesteśmy Gilgulem na tym świecie poprzedniego życia, kogoś innego i naszym zadaniem, jednym z zadań jest naprawa tego z poprzedniego życia. Te zwierzątka wypełniły wtedy tą misję poprzez naukę Tory, wykładu tego rabina. Więc wszystko, co istnieje, jest tutaj po coś. Jakaś myśl, która nam przeszkadza, jest w golos i potrzebuje naszej pomocy. Tak więc patrzymy na świat inaczej, dzięki tej nauce. Każda przeszkoda tak naprawdę jest po to, abyśmy my pomogli tej istocie, tej myśli. Świat wtedy wygląda inaczej. Powodzenia, miłego dnia.